Niewątpliwie pierwszym znakiem naszej miłości do Kościoła i odpowiedzialności za Kościół jest modlitwa za tenże Kościół. Kościół uczy nas tej modlitwy za siebie nawzajem, za nas, za naszą wspólnotę wiary. W każdej liturgii wybrzmiewa modlitwa za Kościół. Nie tylko w modlitwie wiernych, gdy pada konkretna inwokacja, wezwanie, módlmy się za Kościół, albo jako pierwsze wezwanie lub ostatnie, módlmy się za nas tu zgromadzonych, czyli za Kościół, wspólnotę wiary. Wybrzmiewa to po modlitwie konsekracyjnej, gdy kapłan mówi: pamiętaj Boże o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał, o Twoim Kościele na całej ziemi. A to znaczy, że nawet jak wyjdziemy z tego kościoła, pójdziemy spać, gdzieś będą się za Ciebie modlić, bo gdzieś będzie akurat na którejś półkuli zachodniej sprawowana Eucharystia, gdzie u nas będzie noc. Nie możesz zatem powiedzieć jako ktoś, kto jest ochrzczony, jako dziecko Kościoła, że nikt się za mnie nie modli, że nikt o mnie nie pamięta.